To tak, w tym odcinku przedstawię pamiętnik Monster High i jak go używamy. Tu potworniarka i asystentka potworniarki. Powiedz coś.
Hej.
Dobra. To tak, to jest pamiętnik Monster High. Są to postacie Abby, Bombaby, DJ Hyde, Frankenstein, Draculaura, Craft Wolf, Jackson Jackley i Spectra Wonder Gadget. No i Help Monster High. Tak, to jest też klucz Monster High.
I jak się otwiera, to on dzwoni na różne dźwięki.
Tak, tutaj można, też się otwiera. Proszę otwórz. O, otwiera się, widzicie? Włącz. Dobra. No i tak, są dwa dźwięki, jak się otwiera. Tutaj, żeby otworzyć, przekręca się lekko w lewo. To tak, jest taki Monster High.
Jeszcze jest dzwonek.
I tak, dzwonek. No i przekręca się lekko w lewo. Tak, wyjmujemy kluczyk. Jest tutaj też lusterko Monster High. Tak, widzicie, czytane.
Też taka książka.
No, lusterko Monster High. I opisy przerażające koleżanki i koledzy z klasy. Tutaj swój opis ma Draculaura.
Tu pisze nieważne.
Tak, Deuce i Cloud9. A na następnej stronie też koleżanki i koledzy z klasy jest Claudine, natomiast Frankie i Draculaura i Laguna Blue. Tutaj strona z quizem. Ulubiony przedmiot, tutaj macie też przedmioty. I ulubione miejsce spotkań. I tutaj sobie piszecie. To tak, tu też są wpisy pana Hatkingona, Draculaury, Claudine Wolf, Cleo de Nile, Deuce'a, Frankenstein i Laguny Blue. Tutaj też jest Wydział Piękna i są nauczyciele. Pani dyrektor Głowienia Krewnicka, pan Śmierć Doradca i pan Wezir wychowanie fizyczne. No i też Wydział Piękna. Pan Mumia, matematyka. Tu jest pan Hatkigon, szalona nauka, to już go znamy z odcinku Walka o wolność. I tutaj jest pani Kindengruber, lekcje gotowania. No i tak, tutaj też jest pamiętnik. I tym też się otwiera to, o, widzicie, tak jak... O,
A tu się przez to mówi.
o, proszę. Teraz, zaraz do tego dojdziemy.
A tu się przez to mówi.
Tak, opowiemy coś. Potworniarka. No, dwa przyciski to włączenie, no i... Potworniarka. No, widzicie. No i tak, ja zwykle to otwieram kluczykiem, bo nie mogę tego otworzyć. Są tak, długopis z Monster High. Piszę na czarno.
Węż z Monster High.
Tak, zatkaj.
Tu jest pamiętnik z Monster High. Tutaj moja pomocniczka narysowała sobie. Tak, dalej
Ładnie rysuję, co nie?
nic nie ma. Claudine pomyliła z Cloudem, oczywiście. I są naklejki takie.
Takie Monster High.
Tak. Tutaj postacie też.
A tutaj jest znak o zdzieku.
Tak, znaki rozpoznawcze i tutaj też.
Ale Spektra tak nie wygląda, słuchajcie.
Tak. No i tutaj jest taka wnęka. Odkładamy to wszystko. Było sens, to tak wkładamy.
To,
O, takie naklejki, powtarzam, z bohaterami. Czekaj, jeszcze nie zamykaj.
żeby zamykać. To, żeby zamykać.
Tak, no i tutaj pamiętnik. Tutaj się zamyka. To tutaj, to nagranie. Jeszcze raz puszczę nagranie. Działa całą noc i wyłączy się, ale strasznie krótko się nagrywa. Tak, zamykamy. I z tyłu jest takie coś.
Monster High.
Baterie są, 5 baterii od zegarka Made in China w 2009. No i chcecie, to kupcie. To bye, by potworniarka. Pa!